Alleluja. Pan z wami i z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Chwała Tobie, Panie. Jezus wszedł do Jerycha i przechodził przez miasto. Pewien człowiek imieniem Zacheusz, który był zwierzchnikiem celników i był bardzo bogaty, chciał koniecznie zobaczyć Jezusa, któż to jest, ale sam nie mógł z powodu tłumu, gdyż był niskiego wzrostu. Pobiegł więc naprzód, wspiął się na sykomorę, aby móc go ujrzeć, tamtędy bowiem miał przechodzić. Gdy Jezus przyszedł na to miejsce, spojrzał w górę i rzekł do niego: Zacheuszu, zejdź prędko, albowiem dziś muszę się zatrzymać w twoim domu. Zszedł więc z pośpiechem i przyjął go rozradowany. A wszyscy widząc to szemrali: do grzeszników, do grzesznika poszedł na gościnę. Lecz Zacheusz stanął i rzekł do Pana: Panie, oto połowę mego majątku daję ubogim, a jeśli kogoś czymś skrzywdziłem, zwracam poczwórnie. Na to Jezus rzekł do niego: dziś zbawienie stało się udziałem tego domu, gdyż i on jest synem Abrahama. Albowiem Syn Człowieczy przyszedł od, odszukać i zbawić to, co zaginęło. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Moi drodzy, każdy dzień czytanie Słowa Bożego jest takim trochę wyzwaniem dla mówiącego, dla, dla tego, kto sprawuje świętą Eucharystię i stara się skomentować to Słowo Boże, żeby wydobyć to, co najbardziej cenne, zarazem to, co najbardziej interesujące, a również by mówić, nie doprowadzić do sytuacji, że po dziesięciu minutach wszyscy albo myślą, no dobra, skończ już, albo idą jeszcze dalej, po prostu zasypiając. Co dzisiaj powiedzieć o tym, co usłyszeliśmy? Człowiek z Jerycha wchodzi na drzewo, Jezus przechodzi. Co z tego można, jakie, jakie można, jaką prawdę wyciągnąć z tej, tego dzisiejszego obrazu?
A może trochę geografii, geografii biblijnej. Może to nam łatwiej pozwoli przeżyć to, co tam się wydarzyło i zrozumieć głębię prawdy, która mimo tej na pozór bardzo prostej sytuacji zawiera w sobie dużo większy przekaz Boży. Jerycho było w ówczesnych czasach takim ogromnym centrum handlowym, miastem, które nade wszystko zajmowało się handlem i to było główne zajęcie tych, którzy tam mieszkali, ale również tych, którzy tam przybywali. I z tego powodu, że było to wielkie centrum handlowe, przybywali tam ludzie z różnych stron ówczesnego świata. Było mnóstwo Rzymian, rzymskich żołnierzy, również celników, kupców, ale i zdarzali się, tak jak to bywa w dużych skupiskach ludzi, również i złodzieje. I wiadomość o tym, który ma przyjść, rozchodzi się po, po Jerycho, o rabbim z Nazaretu, jak nazywano Jezusa, o kimś, kto nie tylko był zwykłym prorokiem w rozumieniu ówczesnych Żydów, ale był niezwykłym człowiekiem, bo czynił cuda. I to powodowało, że wielu chciało go spotkać, ale już wtedy pewnie w Jerycho rozeszła się wiadomość o relacjach, o tym stosunku Pana Jezusa do, do Mateusza, którego przecież wybrał spośród celników jako jednego ze swoich uczniów. To spowodowało, że i ci, którzy byli jakoś, jakimiś pokrewnymi duszami, czyli celnicy, ci, którzy byli potępiani społecznie, chcieli spotkać się z Jezusem, by zobaczyć ten niezwykły fenomen. Jak słyszymy, ulice były bardzo zatłoczone. A ten niski wzrostem Zacheusz, chcąc cokolwiek zobaczyć, musiał spowodować, żeby, żeby to było możliwe. Więc dostrzegł szansę w tej sykomorze, która sobie tam najzwyklej w świecie rosła. Wszedł na to drzewo i oczekiwał, aż przyjdzie, aż przyjdzie rabbi z Nazaretu. Ale nie spodziewał się, on myślał, że Jezus przyjdzie, przejdzie, że on go tylko dostrzeże, że on zobaczy, jak wygląda. Wygląda z bliska, bo przecież z odległości może dwóch metrów, które go dzieliły od przechodzącego Jezusa. Ale nie spodziewał się tego, co, co za chwilę przeżyje. Tych słów Jezusa, który widząc, że on tam siedzi na tej sykomorze, podniósł oczy do, w jego kierunku, mówiąc: Zacheuszu, zejdź prędko, bo dzisiaj muszę się zatrzymać w twoim domu.
Kochani, Zacheusz wspiął się na drzewo, żeby zobaczyć Jezusa. Ale zapewne i dlatego, że no wszyscy go przerastali. A może i dlatego, że chciał być i on zauważony przez innych, przez Pana Jezusa. Ludzie, którzy są poniżeni przez życie, często marzą, żeby się wspinać w tej drabinie życiowej kariery, żeby stać się człowiekiem sławnym, aktorem. Dzisiejsza współczesna młodzież marzy o tym, żeby stać się celebrytką czy celebrytą, żeby zdobyć wykształcenie, żeby dzięki temu wykształceniu stać się również kimś ważnym społecznie. Jezus zobaczył nie tylko Zacheusza w tej koronie sykomory, ale i człowieka wspinającego się ku górze, który chce zdobyć odrobinę uznania w oczach drugiego człowieka. Chociaż tak naprawdę gardzi sobą samym, bo wiemy, że ta grupa społeczna, mimo że posiadali jakiś zasób materialny, byli bardzo znienawidzeni, co w konsekwencji prowadziło również do takiej autorefleksji, że kimże ja jestem? Jestem człowiekiem, którego nikt nie, nie kocha, którego nikt nie szanuje, więc również w konsekwencji sami sobą zaczęli w końcu gardzić. Zobaczył też, że ta sama tendencja może uaktywnić w nim pragnienie wspinania się ku niebu. Od uniżenia aż do korony chwały. I to jest ta pierwsza myśl, która wypływa, taka teologiczna myśl, którą możemy wyprowadzić z tego dzisiejszego zdarzenia. Siostry i bracia, przychodzimy każdego dnia, w każdą niedzielę, święto do kaplicy, do świątyni, by spotkać się z Panem Jezusem, by dać sobie, nam szansę do nawrócenia. Jednak żeby coś zaczęło się w naszym sercu dziać, trzeba od czegoś zacząć. Nie od wielkiej rewolucji, nie od pójścia do zakonu, rzucenia całego, całego dotychczasowego życia, zamknięcia się gdzieś tam w monastyrze czy w pustelni, tylko trzeba zacząć od małych, drobnych gestów. Od tych małych spraw, które powodują, że wchodzimy na tę właściwą drogę nawrócenia. I tak, tak samo jest, jak kiedy podejmujemy różnego rodzaju działania, których celem jest troska o nasze ciało. Jeżeli chcemy nieco schudnąć, co, co mnie się udało na przestrzeni ostatnich tygodni, to chcąc to zrobić, trzeba było podjąć proste, podstawowe, codzienne troski o samego siebie. I tak samo jest z życiem duchowym. Jeżeli chcemy się nawrócić, to nie, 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 Pan Bóg nie wymaga od nas, że będziemy heroiczni, że będziemy rewolucyjni, ale wymaga zwykłego kroku po kroku w kierunku Ewangelii, w kierunku tego dzisiejszego symbolicznego wejścia na sykomorę. Wszystko więc zaczyna się od, od tego kroku w stronę Jezusa. Tym krokiem w stronę Jezusa jest może czasami przypadkowe uczestniczenie, mówię przypadkowe, bo nieplanowane, w Eucharystii z jakiejś takiej czy innej okazji, gdzie wchodzimy do świątyni i czujemy, że to, co mówi kapłan, to jest to, co Bóg mówi do mnie. Przeżyłem to wiele, wiele razy, kiedy ktoś przychodził, kiedy przemawiałem, kiedy mówiłem kazanie, homilię i po mszy świętej ktoś podchodził i mówił: księże biskupie, ja bardzo dziękuję, bo, bo ta nauka dzisiejsza była do mnie. Ja od dwudziestu pięciu lat mieszkam w Italii. Jestem Polką. Nie chodziłam do świątyni. Przyjechałam tutaj do Medjugorje, by prosić Maryję o potrzebne łaski w moim życiu, bo się bardzo pogubiłam. I wszystkie wątpliwości, które niosłam w swoim sercu na tę mszę świętą dzisiaj, zostały, znalazły swoją odpowiedź w tym, co usłyszałam. Moi drodzy, Zacheusz nie przypuszczał, że przecież tak niewinny krok w jego stronę może być nie tylko zauważony przez Jezusa, ale stanie się początkiem jego przemiany, przemiany w jego życiu. Moi kochani, zacznijmy więc i my w naszym życiu taką wspinaczkę na naszą osobistą sykomorę, a niech to się rozpocznie od prostej modlitwy, od tej modlitwy, którą z pewnością każdy z nas pamięta z dzieciństwa. Tej najpiękniejszej, ale jakże ogromnie skutecznej modlitwy Ojcze Nasz. Niech jej nigdy nie zabraknie w naszym życiu. Szczególnie wtedy, kiedy jest nam trudno, kiedy nie potrafimy sobie poradzić z rzeczami, które nas otaczają, kiedy czujemy, że jesteśmy gdzieś bardzo głęboko, bardzo daleko od Boga, wtedy niechaj ta modlitwa stanie się tym wyjściem w kierunku Jezusa. Mówimy o sykomorze.
Nie wiem, czy, czy mamy świadomość z geografii biblijnej, co to jest to, to drzewo sykomora. To jest dzika figa. Dzika figa, którą w naszym, w naszej przestrzeni europejskiej nie spotkamy, która ma owoce niestety o gorszym smaku niż zwykły figowiec. I tutaj jest pewien, pewien, pewna metodologia tych, którzy mają tę sykomorę gdzieś tam w uprawach, w tym, na Bliskim Wschodzie, żeby owoce nadawały się do spożycia, trzeba je po zerwaniu naciąć na szczycie takim specjalnym nożykiem. Nawet wyprodukowali sobie takie nożyki do, do nacinania tych, tych właśnie owoców. Jeśli nie były nacięte, po dwóch, trzech dniach pojawiało się robactwo i ten owoc już niestety nadawał się tylko do, do spożycia dla zwierząt. Nacię, nacięty owoc wydzielał etylen, który przyspieszał dojrzewanie tego owocu, ale również innych owoców, które się znajdowały i były zerwane. Moi drodzy, takim nacięciem, bo to jest następny, następny teologiczny symbol wypływający z dzisiejszej Ewangelii, tego owoca sykomory jest Słowo Boże, które, którego słuchamy każdego dnia podczas Eucharystii, które jest czytane, którym Bóg do nas mówi, ale z którego niestety często my nie korzystamy, pozostawiając je gdzieś tam zupełnie poza naszym życiem. Jeśli nie ma tego Słowa Bożego, jeżeli, które jest tym symbolicznym nacięciem naszego owocu, to pojawia się robak, pojawia się zły duch, który po, pożera nasze serce w sposób oczywiście duchowy, który powoduje, że to nasze serce wcześniej czy później rozpadnie się w sensie duchowym. Moi drodzy, niech więc ta nauka, która wypływa z tej dzisiejszej pie- pięknej, ale i prostej Ewangelii, będzie dla nas wskazówką. I te słowa, które powiedział Pan na samym końcu. Dziś zbawienie stało się udziałem tego domu, waszego domu, gdyż i wy jesteście dziećmi Bożymi, albowiem Syn Człowieczy przyszedł po to, by odszukać każdej i każdego z was. I każdą i każdego z was zbawić.